Cześć, witam serdecznie na moim kanale i dzisiaj sobie porozmawiamy o trafności Allegro, a tak naprawdę o moich wnioskach przez ostatni rok, czego dowiedziałem się o trafności i jakie eksperymenty wdrożyliśmy, żeby trosz-, troszeczkę lepiej tą trafność poznać. Zapraszam do oglądania. Przede wszystkim może zacznijmy sobie od e, takich definicji. Ja to poruszałem na, in, w innych filmach, natomiast dla tych, którzy nie widzieli, nie widzieli poprzednich filmów, e, przedstawię to jeszcze raz. Co to jest ta trafność? Trafność to jest taki algorytm, który e, po prostu podejmuje decyzję za Allegro automatycznie. Ma za zadanie, po pierwsze, zarobić dla Allegro pieniądze, a po drugie, co się wiąże z pierwszym, e, pokazać na samej górze jak najbardziej atrakcyjną ofertę kupującemu. I jeżeli to jest algorytm, to jest taki robot, który po prostu sam podejmuje decyzję, no to jak każdy robot, tak jak chat G P T, podejmuje decyzję w oparciu o jakieś dane, prawda? No i teraz sobie przeanali-, przeanalizujemy te dane i powiem o paru tam nowościach. Co ten algorytm tak w, w ogóle bierze pod uwagę? Przede wszystkim no, przeanalizujmy takie elementy jak e, ilość zdjęć, czy to ma znaczenie dla, e, z perspektywy trafności, czy ilość zdjęć poprawia jakość oferty dla ku-, dla kupującego? No tak, czyli ilość zdjęć ma znaczenie. Rozmiar zdjęcia głównego również. E, dopasowanie opisu oferty do zapytania kupującego i do tytułu. No, algorytm trafności wtedy mówi, że ta oferta jest bardziej zbliżona do zapytania kupującego. Czyli z opisu oferty wiemy, że liczy się w trafności ilość tam słów kluczowych, ilość w ogóle słów w danym opisie, czyli im, im, im jest dłuższy opis, tym lepiej będzie się pozycjonował ze względu na to, że prawdopodobnie dzięki temu będzie wyższa konwersja, wyższa sprzedaż, no i też zyskuje na tym algorytm trafności. Druga sprawa, jeżeli już mówimy o opisie, no to warto, warto zrobić coś takiego, żeby w nagłówku pierwszym był tytuł, czyli opisujący jakieś tam sekcje. Jeżeli tego nie zrobiłeś i nie chcesz robić, znaczy no nie masz czasu e, robić tego dla wszystkich ofert, no to jest takie coś jak menadżer ofert z, niez-, z niezbędnika sprzedawcy. W komentarzu daję mm, taki link afiliacyjny, więc jeżeli doceniasz moje materiały, to możesz z niego skorzystać. No i to działa w ten sposób, że po prostu masowo możemy dać e, tytuł na górze do naszych ofert, na górze, na samym dole, w nagłówku pierwszym, e, żeby po prostu troszeczkę poprawić to pozycjonowanie. No i tak, dalej, co bierze również trafność pod uwagę? No tą jakość oferty oraz jakość sprzedającego. No bo z perspektywy trafności dla Allegro ważne jest, żeby klient po transakcji był zadowolony. Więc no i po pierwsze, żeby był zadowolony i żeby zwiększyć prawdopodobieństwo zakupu przez klienta. No i tak, i co taki algorytm bierze pod uwagę? Bierze pod uwagę Po pierwsze, czas wysyłki tego samego dnia. W, w danych godzinach po prostu ten algorytm troszeczkę może ulec zmianie. Druga sprawa, ilość metod dostaw. Kolejna rzecz, czas na zwrot. Kolejna rzecz, długość gwarancji. Kolejna rzecz, e, opinie i zadowolenie kupujących, czyli te gwiazdki. Jeżeli sobie wejdziemy w jakość sprzedaży, jakość mojej sprzedaży, to możemy tam zobaczyć, że e, współczynnik polecenia e, przez kupujących, na przykład jeżeli masz dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek pięć, no to zauważysz tam, że po prostu maksymalnie możesz z tego zdobyć sto punktów. A za gwiazdki, czyli zadowolenie od kupujących, możesz tam dostać sto siedemdziesiąt. E, rozumiemy przez to, że algorytm lepiej traktuje takiego sprzedawcę, który ma po prostu większą ilość gwiazdek. Jak tego możesz, jak po prostu możesz to wykorzystać, jak to bardziej doprecy-, do, jak tego bardziej dopilnować. Jeżeli z perspektywy konta wejdziesz sobie w otrzymane oceny, to to możesz sobie przefiltrować oceny, które obniżają twoją, o, o, obniżają po prostu tą średnią, czyli dają, czyli, e, przefiltrujesz tam sobie kupujących, którzy dają na przykład cztery gwiazdki. I warto te gwiazdki po prostu zbijać, czyli jeżeli ktoś wystawi cztery gwiazdki, można się sko- skontaktować z kupującym, prosimy o e, zmianę opinii albo w ogóle jej wycofanie, bo to naprawdę mocno wpływa na, na ten algorytm. Kolejna rzecz, co jest nieco bardziej, nieco bardziej traktowana przez Allegro niż to wynika z punktacji, to jest łamanie regulaminu. Jeżeli Wam zamkną aukcję, no to pozycja po trafności może polecieć bardziej pro-, nieproporcjonalnie do tego, ile punktów za to odejmuje. Czyli na przykład za zgłoszenie jednej oferty otrzymujemy minus dwadzieścia punktów, natomiast to jeszcze bardziej widać po prostu w naszych pozycjach. No i tak, Allegro stara się zrobić tak, żeby on był, żeby Allegro było taką jakby platformą jednolitą, spójną wedle przestrzegania regulaminu i bardzo, bardzo mocno to stara się egzekwować. No i tak, czego się na przykład, co możesz wprowadzić do swojej sprzedaży, żeby wykorzystać ten algorytm? Tutaj moją sugestią na przykład może być to, żeby zobaczyć, jak jest nazwana twoje, twoja kategoria. Na grupie analizowaliśmy taką anomalię, przez co, przez co po prostu oferta z niższą sprzedażą jest wyższa po prostu w trafności. No i tak, jeżeli sobie wpiszesz na przykład pościel, no to będzie pierwsza oferta prawdopodobnie, nie wiem kiedy to oglądasz, ale prawdopodobnie będzie pierwsza oferta ta, która, ta, gdzie się zaczyna po prostu tytuł od słowa pościel. Natomiast jeżeli wejdziesz w tą ofertę i wejdziesz w kategorię, czyli komplety pościeli, to pierwsza oferta będzie taka, która się nazywa komplet pościeli. Bo Allegro gromadzi dane, prawda? I, i, i jeżeli nazwiesz od samego początku aukcję komplet pościeli, no to po prostu będziesz wyżej w danej kategorii. I tak, jak to zrobić, jaki tytuł będzie skuteczniejszy idąc tym tokiem rozumowania? To możemy sobie przeanalizować z planera kampanii. Na przykład, jeżeli jest dane słowo kluczowe, załóżmy, nie wiem, No dajmy na to ta pościel. No to na słowo pościel jest tyle i tyle wyszukiwań. A w kategorii może się okazać, że po prostu ludzie to, tego częściej szukają e, po prostu w kategorii, prawda? Czyli na przykład ludzie wchodzą w drzewo kategorii, tam jest, jak sobie wpiszesz komplety pościeli w planerze kampanii i klikniesz kategorię, no to zobaczysz, jaki jest średni miesięczny potencjał. No i na przykład, jeżeli ten, jeżeli ten potencjał jest większy od naszego głównego słowa kluczowego, to może warto się zastanowić nad tym, żeby troszeczkę zmienić układ, e, układ naszego tytułu. Bo tak jak na Amazonie. Na Amazonie to jest dosyć jasne, nawet takie, już, nawet takie programy jak Helium dziesięć to podpo-, podpowiadają, że liczy się po prostu proporcjonalność tych słów w tytule. Bo wtedy Allegro, wtedy Allegro podejmuje taką decyzję, że jeżeli to jest na samym początku tytułu, no to to bardziej określa samą ofertę, prawda? Allegro, konsultanci Allegro się do tego nie, przyzna, nie będą przyznawać, natomiast no, po prostu zrobiliśmy tyle audytów, tyle po prostu e, przypadków sprawdziliśmy, że jesteśmy w stanie to z pełną dozą przekonania stwierdzić. No i co jeszcze e, algorytm trafności bierze pod uwagę? Bierze pod uwagę to, e, czy historia danej aukcji czy danego produktu jest na tyle przekonująca, żeby przekonać algorytm do tego, że, że po prostu ta oferta jest dobrej jakości. Chodzi mi o to, że jeżeli na przykład masz ofertę trzydzieści dni i nie zgromadziła ża- żadnej sprzedaży, no to algorytm trafności myśli sobie w ten sposób, że no rzeczywiście ta oferta nie jest dobra jakościowo, bo po prostu przez tyle czasu nie zgromadziła sprzedaży, więc nie ma motywacji ten algorytm do tego, żeby po prostu pokazywać to klientom. Natomiast najlepiej, co działa na trafność, to są dwie rzeczy. Jeżeli chodzi o jakość oferty, to jest zgodność tytułu z zapytaniem klienta i dopasowaniem do kategorii oraz popularność oferty, bo ta, pop-, ta popularność oferty również ma swoje zmienne, czyli jeżeli na przykład jest, jest, jest oferta, która ma czterysta sprzedanych sztuk, a jest zupełnie nowa, to ona będzie wyżej niż ta oferta, która ma czterysta sprzedanych sztuk, a istnieje jakiś tam czas, bo po prostu ona nabiła tego boosta i, i to jest jako aukcja trendująca i wyżej jest pokazy-, pokazywana przez Allegro. Kolejna rzecz to jest zasięg samej oferty, to jest uzależnione również od tytułu. Zasięg oferty, czyli na przykład jeżeli mamy ofertę, która ma sto, sto sprzedaży i załóżmy dziesięć tysięcy wejść, to będzie lepiej traktowana niż taka oferta, która ma sto sprzedaży, a osiem siedem tysięcy wejść. Po prostu ilość, ilość zasięgu jest naprawdę ważna z perspektywy, z perspektywy tej trafności. I jak możemy sobie w tym pomóc? Możemy sobie w tym pom-, pomóc tak, że w parametrach kod produktu, kod producenta, linia, model i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej dodajemy kolejne alternatywne po prostu słowa, które pozwalają nam zwiększać ten zasięg. Warto korzystać z takich słów, które po dodaniu nie wymagają specjalnego wysiłku w tym, żeby uzyskały większą ilość słów. Na przykład sprawdź sobie taką, Sprawdź sobie taką ofertę albo takie słowo kluczowe jak klatka dla świnki morskiej. No i tam jest siedem tysięcy wyszukiwań, konkurencja jest bardzo mała, bo zaledwie dwa tysiące ofert i włączenie tej aukcji na wyróżnienie, jeżeli już jest wyróżniona, to super, ale włączenie takiej aukcji na wyróżnienie sprawi, że ona już ląduje na pierwszej stronie. Czyli dodając tylko to słowo, zwiększasz po prostu momentalnie, momentalnie zwiększasz swój zasięg. Więc w pierwszej kolejności możesz uzupełnić słowa kluczowe w, w kodzie producenta, w nazwie handlowej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Druga sprawa, żeby zadbać o ten zasięg oferty, pomagają w tym strefy okazji, natomiast odnośnie stref okazji nagrałem inny film, więc możesz go znaleźć na naszym kanale. Jaki jest jeszcze kolejny mój wniosek z perspektywy trafności? To tak jak powiedziałem na samym początku, trafność daje kupującemu jak najbardziej atrakcyjną ofertę z perspektywy Allegro i taką ofertę, na której Allegro więcej zarobi. Bo na przykład wpisując jakąś tam, jakieś tam wyszukiwanie, prawda, no to okazuje się, że te oferty, które są droższe, wyświetlają się wyżej, mimo że mają niższą sprzedaż. Dlatego, że po prostu ta oferta więcej złotówkowo płaci prowizji dla Allegro. No i tak ten algorytm po prostu również działa. Kolejna rzecz to jest taka, że no, liczy się ten pułap smartowy, czyli jeżeli masz ofertę za trzydzieści dziewięć złotych, a ktoś ma ofertę za czterdzieści pięć złotych, ona też zyskuje troszeczkę w tych parametrach trafności, ponieważ po prostu z perspektywy trafności Allegro zwiększa to prawdopodobieństwo, zwiększa to prawdopodobieństwo, że klient dokona zakupu właśnie na tej ofercie, a nie na ofercie po prostu konkurenta, który ma tą cenę niższą, wykraczającą poza pułap smartowy. I generalnie, co ja chcę przekazać, bo tak mówię o różnych przykładach i tak dalej, natomiast chcę przekazać to, że e, chcę przekazać taką wiedzę, w jaki sposób interpretować, w jaki sposób interpretować tą trafność, żeby ona zwiększała nam te zyski, żeby, ona, żeby ją tak wykorzystać, e, tak nauczyć się sposobu myślenia, myślenia tej trafności, żeby wiedzieć, który punkt styku klienta z ofertą warto dopracować pod względem, pod względem trafności, czyli metody dostaw, czyli wysyłki tego samego dnia do godziny tam wyższej granicznej, czyli na przykład ilością słów w opisie oferty, ilością zdjęć, parametrami zdjęcia głównego i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Po prostu możesz sobie to przeskanować, Twoją ofertę, ofertę konkurencji i y, zamienić się rolami z, z algorytmem trafności i y, pod jakim względem E, algorytm może traktować lepiej Twoją ofertę niż ofertę konkurencji, wliczając w to czas na zwrot, gwarancję i takie tam rzeczy. I tak, w czym Ci ta trafność tak naprawdę pomaga? Odpowiedź brzmi we wszystkim, bo jeżeli masz niską trafność oferty, w sensie jakość tej oferty, no to zapłacisz więcej za C P C, czyli za koszt kliknięcia w Allegro A D S. Jeżeli płacisz więcej za kliknięcie w Allegro A D S, to, to normalnym jest, że po prostu albo oferta rzadziej będzie się wyklikiwać, albo po prostu zwrot z inwestycji będzie dużo mniejszy. I tak, też często na przykład przychodzą do mnie sprzedawcy i po prostu zastanawiają się nad rozwiązaniem danego problemu. Na przykład, kurczę, mam fajny tytuł, wszystko zostało dobrze zrobione i tak dalej, ale z jakiegoś powodu oferta nie chce się wyklikiwać, nie wyczerpuje danego budżetu. No to co ja bym w takiej sytuacji radził zrobić? Przede wszystkim testować stawkę kliknięcia, co nam powie wiele o jakości oferty, bo jeżeli na przykład ustawimy stawkę kliknięcia, załóżmy za złotówkę i dalej nie będzie kliku, to znaczy, że jakość oferty mamy słabą. Oczywiście koszt kliknięcia jest zależny od słowa kluczowego, od słów kluczowych, od tytułu i od jakości oferty i po prostu od kategorii, więc to C P C będzie się różnić. Natomiast jeżeli będziemy podnosić to C P C na, na przykład dwa złote, trzy złote i tak dalej i na pewnym etapie oferta zacznie się wyklikiwać, no to mamy taki feedback, co trzeba zmienić, jak trzeba po prostu nad tą jakością oferty poprawić, albo po prostu da nam to sygnał taki, żeby nad tą jakością oferty troszeczkę bardziej, troszeczkę dłużej popracować. No i jaka jest recepta na to rozwiązanie? Przede wszystkim, no jeżeli ma problem z zasięgiem, stwórzmy ten zasięg i wykorzystajmy ten algorytm trafności, czyli dodajmy do, dodajmy do oferty więcej słów, skierujmy, wprowadźmy słowa kluczowe do nagłówków, zmodyfikujmy bardziej tytuł. Tytuł możesz zmodyfikować tak, że wysyłasz prośbę Allegro o zmianę tytułu, ponieważ chcesz się bardziej atrakcyjnie pokazywać klientom, czy z różnych innych powodów. Dopracuj jakość swojej sprzedaży, co też jest ważne dla wszystkich Twoich ofert. Popracuj po prostu nad tym, żeby dodawać jak najwięcej zdjęć, zdjęć do ofert. Sprawdź, czy wymiary Twojej miniaturki to dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt, bo to też jest korzystnie przez algorytmy traktowane. No i jaki jest czas danej oferty. W sensie, czy ta oferta jest na Allegro długo i nie uzyskuje i nie uzyskuje jakichś tam zadowalających rezultatów, no to ciężko będzie Ci taką ofertę reaktywować. Kolejną rzecz, kolejną rzeczą jest to, że zastanowiłbym się nad tym, jak złapać taki zasięg, w sensie zasięg na, na ofertę, wykluczając jakość oferty, czyli wykluczając taką anomalię, że po prostu się przez A D S nie chce wyklikiwać, ponieważ ta jakość oferty jest słaba. No to tutaj moją receptą jest reklama graficzna. No bo reklama graficzna nie jest uzależniona od jakości oferty, a bardziej od targetowania, od targetowania, od zasięgu i od po prostu zapłaty za wyświetlenie danej oferty. Więc ta reklama graficzna, graficzna sprawi, że troszeczkę ominiesz aspekt jakości oferty przy wyświetlaniu, przy tym, że jak chcesz po prostu zdobyć wejście na ofertę, a, a, a po prostu algorytm Ci to utrudnia. No i pamiętajmy też, że algorytm bierze pod uwagę ostatnie trzydzieści dni, jeśli chodzi o parametry pozycjonujące, czyli jeżeli jest taka sytuacja, że e, dobra, chcemy zbudować tą popularność, obniżamy cenę, załóżmy, e, i po prostu to dalej nie przynosi rezultatów, to poczekaj trzydzieści dni, taki okres trzydziestodniowy, aż po prostu e, ta oferta zgromadzi tą popularność, wypozycjonuje się troszeczkę i po trzydziestu dniach po prostu będzie miała prawidłowe te rezultaty, pod warunkiem, że wszystko pod względem trafności i pozycjonowania dopracujesz. Muszę się troszeczkę zmartwić, jeżeli liczysz na to, że wszystko za Ciebie zrobią algorytmy. To tak troszeczkę nie działa, bo jeżeli oferta nie będzie miała popularności, jeżeli to nie będzie atrakcyjne dla klientów, no to po prostu będziesz miał problem z wypozycjonowaniem się na Allegro. A pozycja na Allegro jest naprawdę bardzo ważna, bo to działa mniej więcej tak, jak pokazują statystyki, że największa sprzedaż jest na, pierwsze, na pierwszej pozycji i proporcjonalnie po prostu to spada do takiego momentu, że na drugą stronę mało ludzi po prostu zagląda. Więc im masz wyższą pozycję, tym więcej sprzedajesz, im, ma, im więcej sprzedajesz, tym masz wyższą pozycję i to działa jak taki mechanizm samonapędzający się, aż się nie wyhamuje do takiego etapu, gdzie po prostu nad tobą są oferty o wyższej jakości i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Um, dlatego ten algorytm trafności sprawia, że to promowanie i sprzedaż danego produktu jest całkiem taka stabilna, bo no, w odróżnieniu od sklepów internetowych, bo w sklepach internetowych to działa tak, że my musimy zapłacić za pozycjonowanie, za reklamy, za jakiś tam marketing i tak dalej. Cały czas to, to jakby na bieżąco wkładać i zastanawiać się nad zmianą strategii, a tutaj algorytm trafności po prostu nas, nam wypozycjonuje daną ofertę i to nie wymaga tak naprawdę wielkiej obsługi. Więc, yy, więc przede wszystkim, jeżeli zależy Ci na sukcesie na Allegro, musisz myśleć tak jak Allegro, czyli zastanawiać się, się nad tym, jak z perspektywy trafności wypracować przewagę na swoich ofertach. No i generalnie, jeżeli Ci zależy na wszystkich, na wszystkich jakby tutaj mm, ofertach, żeby podkręcić im trafność, no to masz do tego narzędzia. Pierwszym narzędziem jest Ale Asystent, który po prostu sprawi, że dana, jeżeli jest na przykład dana oferta trzydzieści dni na Allegro i nie przyniesie sprzedaży, no to Ale Asystent zakończy taką ofertę i wystawia ponownie, wystawia podobną z innym numerem oferty, więc musisz w swoim systemie sprawić tak, żeby aukcja się automatycznie wiązała z produktem. No to jest jeden aspekt, taki Ale Asystent. Drugi aspekt, no to niezbędnik sprzedawcy, monitor trafności. Linki masz w opisie oraz w komentarzu. Jeżeli doceniasz ten kanał, to możesz skorzystać z linków moich afiliacyjnych.
I ten niezbędnik sprzedawcy daje Ci taki monitor trafności, czyli jeżeli na przykład masz problem ze sprzedażą, patrzysz w ten monitor trafności i te, ta trafność, ta pozycja w trafności jest po prostu na, no, no, ta pozycja jest dosyć niska, no to wiesz już, za co się zabrać, prawda? Bo jeżeli konwersja jest ok, wszystko jest ok, e, oferta się jakoś tam wyświetla, ale ilość sprzedaży na każdy tysiąc wejść jest ok, a pozycja jest niska, no to popracuj nad tą pozycją. Być może E A N u e, zapomniałeś do oferty dodać, czy po prostu są jakieś czy, czy po prostu nie wykorzystałeś wszystkich słów kluczowych, a może masz mało zdjęć. Przeanalizuj te rzeczy na, właśnie w tym monitorze trafności. Kolejną sprawą, co możesz sobie pomóc dla wszystkich ofert, no to jest właśnie ten niezbędnik sprzedawcy i automatyczna zmiana miniaturek, bo każda miniaturka będzie traktowana lepiej przez trafność, jeżeli ona nie będzie stykać się ze zdjęciem. A menadżer ofert w niezbędniku sprzedawcy sprawia, że automatycznie dla wszystkich ofert tak przycina te zdjęcia i tworzy marginesy, żeby każde zdjęcie z perspektywy trafności Allegro było na białym tle. Możesz tam dodać, tak jak wspomniałem wcześniej, tytuły w nagłówkach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I na koniec pamiętaj, że Allegro lubi takie oferty, które się dostosowują do ich strategii. Czyli jak wprowadzili na przykład tą produktyzację, no to wyżej, wyżej traktowali te oferty, które się podłączyli już od razu pod tą produktyzację. Jeżeli Allegro coś wprowadza i jeżeli Ty to wprowadzisz, to będziesz po prostu lepiej traktowany, bo Allegro Cię wynagradza za to, że pomagasz im tworzyć tak portal, jak oni mają to w zamyśle. Można się z tym zgadzać, można się z tym nie zgadzać, ale jeżeli pobie-, pobie-, pobierasz zyski z Allegro, no to warto, żeby po prostu tych zysków było jak najwięcej. To tyle z mojej strony. Bardzo Ci dziękuję za oglądanie. Zapraszam do dołączenia na naszą grupę Allegro na Sterydach, gdzie rozszerzamy tą wiedzę o trafności, podajemy konkretne przykłady, rozwiązujemy różne anomalie związane z trafnością i tak dalej, i tak dalej. Zachęcam do polubienia tego filmu, skomentowania, udostępniania, subskrybowania i zostawienia dzwoneczka, żebyś zawsze był na bieżąco. No i generalnie możesz skorzystać z naszej oferty, jeżeli możemy rozwiąza- rozwiązać któryś z Twoich problemów. To tyle ode mnie, dziękuję i do zobaczenia w przyszłych materiałach.